Ja mam dla ciebie setę, a później zrobię minetę.
Baś...
No to jest, wiesz co to jest, za to jebniesz raz i kurwa.
Dawaj Baśka z nami. Nie masz klawiatury, to będzie kurwa szło jak po maśle.
A to czas, kurwa, chodź.
Jak, jak to raz jebniesz, to człowieku to będzie po tobie.
Chodź z nami setkę jebniesz, co ci trzeba więcej?
<laughs>
Jak ty setkę jebniesz, to spać, kurwa, chodź.
A jeszcze ty.
Baśka, a gdzie ty masz klawiaturę?
A jeszcze piwem zapierdolę.
A gdzie masz klawiaturę?
A po co mi kurwa ten?
Beton ma, kurwa, skrzynkę piasta w
Aha, loda się lepiej robi.
Wiesz, ile chce ten pojebany koleś?
Przynajmniej kurwa nie ugryzie, jak będzie ci Adzio robiła pałę. <laughs>
czterysta złotych kurwa.
Dasz jej setę.
Chodź, kurwa, idziemy.
czterysta złotych.
Dasz,
Cztery stówy, za co jest żonka na teraz auto chociaż?
A ty gdzie kurwa?
dasz jej setę i pa jak ci fajnie zrobi.
A ty co, zaliczyłeś kurwa asfalt kurwa?
Za co tu się...
Tu cię dolną, dolną klawiaturą cię potrapi, a górną kurwa pomasuje.
Ja pierdolę. Za co tu się cztery, za co tu się cztery stówy, kurwa? Za maraton, kurwa, ci zapłacić cztery stówy?
Co? Maraton. Tak.
Kurwa, co?
Odrzański kurwa, od, od razu. Kurwa, po chuj ci.
Ty jebnąć tą kurwa siarkę,
E, bo Adzio odpalony to będzie taki maraton, że kurwa tu się <laughs> wary ci spuchną kurwa jak melon.
Wow, gwinta. Gdzie na schron?
Wiesz co ona powiedziała? Gwinta, łe.
A gdzie to,
Do bunkru kurwa.
A jak spirytus napierdala z salikiem na chacie, to co?
y, a gdzie to jest? Gdzie?
Gdzie jest co? <laughs> Czekaj, gdzie jest co?
W którym budynku?
O co ty się pytała? Gdzie jest co? Czekaj, no bo nie, co ona pytała. Gdzie jest co?
Tam na w piwnicy? Aha.
A powiedz schron.
A, to tam laska obciągała komuś loda, że zaraz, że zaraz, że zaraz osiem pięć przyniosła.
Kto? Kto taki?
Laska. Tam yy, w piwnicy komuś tam laskę.
A to twoja ta, two, twoja psia psi?
No, że... Nie, zaraz osiem pięć, no. No.
Ta jak chuj, jak zrobiła pałę, nic nie dostała pewnie.
Nie, poszła i za godzinę przyniosła do salika osiem pięć.
A ty za ile, a ty za, a ty za ile robiłaś?
A, do salika, kurwa.
Ja nie.
Ja nie, a czemu klawiatury nie masz?
Ja nie, ja się nie nadaję.
<laughs> Czarny afrykański, był twardy.
Ja się nie nadaję do takich rzeczy. Człowiek.
<laughs> Idę stąd.
Dobra, idziemy, nie?